Cześć kochani, tu Ekokreatywna. Dzisiaj, słuchajcie, idziemy do Vive Profit. Będę szukać fajnych rzeczy na święta, ale zwłaszcza na Sylwestra. Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć.
Szczerze nie było za dużo sylwestrowych rzeczy, ale tu widzicie już piękny, przepiękny żakiet H and M z wiskozy i jedwabiu. Lniana spódnica, to już są takie rzeczy pozasylwestrowe, ale mm, bardzo piękne. Sweterek z kaszmirem, wełną i bawełną. Tutaj spódnica była taka dosyć fajna, sylwestrowa. Mierzę ją też do jedwabnej bluzki, y, bardzo fajnej. Y, żakiet troszkę miał za słaby skład, a tu śliczna sukienka z przepiękną aplikacją, taką ręcznie haftowaną. Sukienka była głównie z wiskozy wykonana, więc super. I naturalny kożuszek w idealnym stanie, po prostu naprawdę mnie zachwycił. Przepiękna bluzka, nie byłam pewna składu, bo metka była wycięta i bawełniany sweter świetnej firmy w przepiękne wzory. A tutaj też była taka kopertóweczka i fajne buty.